dwadzieścia trzy godziny w Jędrzychowicach, w Olszynie trzynaście, a w Świecku dziesięć. To najnowsze dane dotyczące sytuacji na przejściach granicznych. Za chwilę także przeniesiemy się do jednego z przygranicznych miast, a dokładnie do Łęknicy. Karolina Kamińska, zapraszam na wiadomości Radia Zachód. Wciąż trudna sytuacja na polsko-niemieckiej granicy. Przed największymi przejściami nadal spore kolejki kierowców, którzy czekają na wjazd do Polski. W Jędrzychowicach czego trzeba czekać dwadzieścia trzy godziny, w Olszynie trzynaście, a w Świecku dziesięć. Przed Świeckiem sytuację utrudnia po raz kolejny blokada zorganizowana przez kierowców tirów. Tym razem zablokowali oni przejazd siedmiu kilometrów przed przejściem. Straż Graniczna prosi o cierpliwość. Kontrolę można usprawnić wcześniejsze przygotowanie kart lokalizacyjnych, które muszą wypełniać wszystkie osoby przekraczające granice. A nasi reporterzy sprawdzają, jak wygląda sytuacja na granicy Polski i Niemiec. Dziś odwiedzamy między innymi Łęknicę, a na miejscu jest nasz reporter Sławomir Kordialik.
Witamy po raz kolejny, tym razem obok mnie pani porucznik Monika Karandys-Kazalska z placówki Straży Granicznej w Tuplicach. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
Zacznijmy może od Łęknicy, w której dzisiaj gościmy. Czy tu coś się zmieni, bo przejście jest nadal zamknięte, policjanci i żołnierze na przejściu granicznym w obu miejscach, czyli i przy bazarze, i na obwodnicy stoją.
Na chwilę obecną te przejście w Łęknicy jest zamknięte. Nie posiadamy informacji, żeby w najbliższym czasie miało się coś zmienić.
Za to zdecydowanie większy ruch jest na przejściu granicznym w Olszynie. Jak wygląda w tej chwili sytuacja? Przejście graniczne w Olszynie nawet było tematem rozmowy premiera naszego rządu z panią Ursulą von der Leyen. Wymieniana była właśnie i Olszyna, i Świecko jako to miejsce, gdzie no w tej chwili sytuacja jest prawie kryzysowa.
Ruch na, na byłym przejściu granicznym w Olszynie odbywa się płynnie. Obecnie osiemnaście godzin opóźnienia, tyle czekają pasażerowie, zgłaszają nam taką informację pasażerowie oczekujący w kolejce do granicy.
My mówimy o stronie niemieckiej.
Tak, mówimy o stronie niemieckiej. Po stronie niemieckiej jest, co prawda, utworzył, utworzył się korek, jednak nasze służby, Straż Graniczna i inne służby współpracujące starają się na bieżąco dokonywać tych czynności kontrolnych i weryfikacyjnych.
No, sytuacja jest wyjątkowa, wiemy dlaczego. W jaki sposób kierowcy mogą sobie pomóc, albo wy możecie kierowcom pomóc, żeby ta, to przekraczanie granicy po prostu przebiegało sprawniej?
Funkcjonariusze Straży Granicznej, jak również innych współdziałających na miejscu służb roznoszą już w karty lokalizacyjne nawet po kilka kilometrów wzdłuż korka, który utworzył się przy granicy, po to, żeby kierowcy oczekujący w kolejce mogli już z wyprzedzeniem uzupełnić te karty o te dane, które są wymagane i podjechać do kontroli, po kontroli sanitarnej, podjechać do funkcjonariuszy Straży Granicznej, Policji i K A S po to, żeby móc zweryfikować informacje zawarte na tych kartach z dokumentami okazywanymi do kontroli. W tym miejscu chciałabym też zaapelować do wszystkich osób, które obecnie znajdują się w, na przejściu lub oczekują w kolejce lub będą chciały przekroczyć w najbliższym czasie granicę. Proszę, aby wypełniać te karty w momencie, kiedy Państwo macie taką możliwość, wtedy, kiedy dostaniecie, kiedy macie te wszystkie dane, dlatego że zdarzają się przypadki, to jest tych przypadków jest naprawdę bardzo dużo, że podróżni pomimo otrzymania takich kart lokalizacyjnych przez nasze służby podjeżdżają do kontroli granicznej bez wypełnionych kart o te informacje podstawowe wymagane. Nie posiadają często długopisów, chociaż długopisy my również podajemy tym podróżnym po to, żeby jakby usprawnić te czynności kontrolne. Zdarzają się też przypadki, że podawane są nieprawdziwe dane podróżnych.
Może te formularze są po prostu zbyt długie albo zbyt trudne.
Wszystkie informacje na formularzach są jasno opisane, są to informacje podstawowe, imię, nazwisko, miejsce zamieszkania, numer telefonu, numer telefonu osoby do kontaktu. To są naprawdę podstawowe dane, które, które no nie wymagają jakichś specjalnych ustaleń czy, czy, czy szukania nowych dokumentów, jakichś innych, przedstawiania jakichś innych danych. To są te dane, które tak naprawdę każdy zna.
Czyli krótko mówiąc, pomóżmy sobie sami, a wtedy będzie po prostu szybciej.
Właśnie apeluję też o, o to, żebyśmy wszyscy się jakby tutaj w tym solidaryzowali, wzięli pod uwagę to, że jeżeli ja podjadę do kontroli jako podróżny do kontroli z niewypełnioną kartą, to tak naprawdę inne osoby, które są gotowe do kontroli, muszą oczekiwać na swoją kolejkę. No tak to się odbywa niestety.
Tak więc, jak Państwo słyszą, warto jednak słuchać Straży Granicznej i przygotować się do przekroczenia granicy odrobinę wcześniej, a nie bezpośrednio przy samym przekraczaniu tejże granicy. Rozmawiałem z panią porucznik Moniką Karandys-Kazalską z placówki Straży Granicznej w Tuplicach. Dziękuję pięknie. Halo Studio.
Dziękuję bardzo. Na miejscu, przypomnijmy, jest Sławomir Kordyjalik.